Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, socjopatach, psychopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij, umów się na prywatne sesje, napisz na autentyczni23@gmail.com, kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Narcyz zrobi wszystko, by tego uniknąć. Narcyz zrobi wszystko, by temu zapobiec. Zrobi wszystko, by nie znaleźć się w sytuacji, w której byłby narażony na ryzyko, w której można by go zranić. Narcyz zrobi wszystko, by nie być w sytuacji, gdzie jest całkowicie szczery i otwarty na temat tego, kim jest, co myśli, co czuje, co planuje. Dzieje się tak, ponieważ narcyz postrzega szczerość, wrażliwość jako słabość, jako coś negatywnego. Narcyz uważa, że to cecha, przez którą nie byłby taki imponujący, nie byłby taki wartościowy. Szczerość sprawiłaby, że narcyz czułby się słaby, filigranowy. Wtedy narcyz nie mógłby dokonywać takich postępów. Dla niego to krok w tył, to utrudnienie, to coś, co powoduje opóźnienia, zapobiega zachodzić pewnym procesom. Dlatego szczerość, wrażliwość jest czymś, czego narcyz będzie zdecydowanie unikać. Będzie co do tego niechętny, ostrożny, będzie odrzucać te cechy. Narcyz będzie uciekać od szczerości, będzie uciekać od wrażliwości, od ryzyka, że ktoś mógłby go zranić.
Szczerość, otwartość, wrażliwość jest cechą, jest miejscem, gdzie rozwijasz empatię dla innych osób. Pozwala ci to wykształcić możliwości zrozumienia i współczucia dla drugiej osoby. Pozwala ci to na postawienie się w sytuacji drugiej osoby, na jej miejscu, w jej butach. Pozwala ci to być autentycznym i mieć sensowną wymianę zdań z partnerem, z drugą osobą. Pozwala ci to mieć poczucie pewności, pozwala ci to uwolnić się od niepokoju i stresu. Może dać ci to poczucie bezpieczeństwa. Możesz stać się dzięki temu bardziej świadomy. Pomaga ci to analizować własne zachowania. Kiedy jesteś otwarty, szczery, wrażliwy, podatny na ryzyko, na zranienie, to odrzucasz na bok wszelkie idee doskonałości. Zamiast tego, zamiast doskonałości wybierasz rzeczywistość, wybierasz bycie prawdziwym, autentycznym. Wybierasz bycie miłym, uprzejmym i życzliwym. Wybierasz bycie troskliwym i pomocnym w stosunku do innych. Wybierasz, by uczyć się na własnych błędach, na porażkach. Dzieje się tak, ponieważ masz w sobie chęć tolerowania, rozwiązywania trudnych, skomplikowanych sytuacji. Jesteś w stanie je zaakceptować, lecz wszystkie te rzeczy są przez narcyza uważane za złe, za obraźliwe. Dzieje się tak, ponieważ narcyz tym wszystkim gardzi. Narcyz nienawidzi otwartości, szczerości, wrażliwości. Narcyz nienawidzi ryzyka, że ktoś mógłby go zranić. Narcyz zrobi wszystko, by tego uniknąć. Jest tak, ponieważ bardzo się tego boi, bardzo się tego obawia.
Narcyz zbudowany jest z poczucia wstydu. Robi wszystko, by uniknąć refleksji na ten temat. Dlatego narcyz będzie nieszczery, będzie podstępny, będzie uciekał od odpowiedzialności, od wrażliwości i szczerości. Ucieka od tego, ponieważ dla niego to słabość. Narcyz postrzega te cechy jako złe, jako słabe. Postrzega te cechy jako wady. Narcyz wolałby, żebyś się go bał. Narcyz wolałby być kimś niebezpiecznym, groźnym, szkodliwym, zadającym ból i cierpienie. Narcyz wolałby, żebyś się martwił i przejmował jego osobą. Woli to od bycia przyjacielskim, otwartym, łatwym w rozmowie, w dogadywaniu się. Narcyz woli być taki zamiast bycia serdecznym, towarzyskim czy przyjacielskim. Dzieje się tak, ponieważ musi wyglądać na silnego, na twardego. Narcyz nie może pozwolić ci, byś zobaczył jego słabości. Dla niego jest to o wiele bardziej satysfakcjonujące, by cię zniszczyć. Jest to dla niego satysfakcjonujące w przeciwieństwie do tego, by coś z tobą zbudować, stworzyć. Narcyz woli cię zniszczyć, wybiera zniszczenie. Nie chce nic z tobą budować. Dla narcyza łatwiejsze jest posiadać nieuzasadnione opinie, niż uświadomić sobie, że wiele musi się nauczyć, że wiele musi zmienić. Narcyz wolałby sprawić, żebyś powierzchownie ciągle się nim zachwycał, byś go podziwiał i szanował. Za głębsze, bardziej znaczące cechy, które w innym przypadku mógłby rozwinąć. Wtedy mógłby się zainteresować i uczynić życie lepszym. Lecz narcyz woli zachowywać się tak, jakby miał już wszystkie odpowiedzi.
Nie chce zaakceptować tego, że może potrzebować pomocy. Narcyz woli zwrócić uwagę na twoje błędy, na twoje braki. Woli wskazywać palcem na ciebie. Robi tak, by odwrócić uwagę od swoich problemów, od własnego bólu. Z narcyzem wszystko musi być rywalizacją. Zawsze musi zdobywać kolejne punkty, podczas gdy ty je tracisz. Narcyz nie zaakceptuje równości. Nie zaakceptuje tego, że oboje jesteście wyjątkowi, oryginalni, niepowtarzalni. Zamiast tego narcyz buduje mur, buduje ścianę. Nie mówi otwarcie o swoich uczuciach, nie mówi otwarcie, szczerze o swoich problemach, nie zachowuje się naturalnie tak jak ty. W umyśle narcyza panuje przekonanie, że lepiej wytykać tobie błędy. Uważa, że lepiej jest tak postępować, zamiast cię wspierać, zamiast budować zaufanie, pewność siebie. Narcyz woli unikać odpowiedzialności, woli jej unikać niż pozwolić ci, żebyś coś odkrył na jego temat. Narcyz zrobi wszystko, by uniknąć ryzyka zranienia. To go przeraża. Dzieje się tak, ponieważ narcyz naprawdę postrzega to tak, jakby mogło to go poważnie uszkodzić, osłabić, zranić. W umyśle narcyza panuje przekonanie, że życie pełne sukcesów jest zbudowane z krótkotrwałych wrażeń, z osiągnięć, władzy, kontroli, perfekcji i statusu. Dla ciebie prawdziwy sukces może oznaczać miłość, zbudowanie tego wszystkiego w oparciu o uczucia. Dla ciebie sukces jest zbudowany z mocnego, głębokiego uczucia oddania, czułości, przywiązania. To duże zainteresowanie i przyjemność odnajdywana w czymś, co robicie razem. Akceptujesz swoje doświadczenia, zarówno dobre, jak i złe. Akceptujesz je u innych ludzi. Wspierasz partnera, ponieważ go szanujesz, dbasz o niego. Jest to zdecydowanie lepsza wizja sukcesu niż ta narcyza.
By to osiągnąć, by to było możliwe, musisz być szczerym, otwartym, musisz dopuszczać ryzyko, że ktoś może cię zranić. Jest to coś, czego narcyz nie chce zrobić. Dlatego nie możesz uczestniczyć w relacji z nim, nie możesz z nim nawiązać więzi. Nie możesz wytworzyć czegoś znaczącego z narcyzem. Możesz chcieć mu pomóc, lecz narcyz nie postawi się w takiej sytuacji, która by ci to umożliwiła. Bycie otwartym, szczerym, wrażliwym, autentycznym jest tym, co najlepsze. W taki sposób możesz być najlepszym. Jest to odwrotne do braku odpowiedzialności narcyza. Jest to jednak coś, co pomoże ci ruszyć naprzód. Pomoże ci się to uzdrowić z toksycznej relacji. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni23@gmail.com.